Jak przystało na ten wyjątkowy dzień, Park Słupna znów zmieni się w kolorowe centrum rodzinnej zabawy. pierwszego czerwca odbędzie się tam jedenasta edycja Dnia Dziecka, połączona z Dniem Organizacji Pozarządowych.
Organizacje pozarządowe, Powiatowa Rada Działalności Pożytku Publicznego i mysłowickie organizacje pozarządowe y, tworzą miasteczko, gdzie każda organizacja prezentuje y, swoje działania na stoisku.
Organizacje pozarządowe działające na terenie Mysłowic nadal mogą dołączyć do wydarzenia.
Zgłoszono dwanaście organizacji, zgłosiły się. piątego maja mamy posiedzenie Powiatowej Rady Działalności Pożytku Publicznego, gdzie zamkniemy listę.
Zgłoszenie przyjmuje Kancelaria Prezydenta Miasta osobiście, mailowo lub telefonicznie. Przede wszystkim dzieci, jak zawsze, mogą liczyć na masę atrakcji.
Będą występy, wyrzut kolorów, także to uwielbiają dzieciaki, dmuchańce, piana party i oczywiście lody, wata cukrowa.
Wydarzenie kierowane jest jednak do wszystkich mieszkańców, niezależnie od wieku. Na scenie wystąpi zespół Oma Ogniwo, a stoiska organizacji pozarządowych działających w mieście będą udzielały informacji na temat swojej działalności.
Czeka tam moc atrakcji nie tylko dla dzieci, nie tylko dla młodzieży, ale również dla seniorów i ludzi w średnim wieku. Zapraszamy Was gorąco w imieniu mieszkańców Mysłowic oraz Urzędu Miasta Mysłowice.
Podsumowując, widzimy się pierwszego czerwca w Parku Słupna. Bądźcie z nami.